Witam serdecznie moich odbiorców, z tej strony Maciej. Dzisiejszy odcinek jest trudny, bo dotyczy czegoś, co wielu ludzi wciąż mylnie pojmuje. Tematem tego podcastu jest głód. Ten, który wraca nawet wtedy, kiedy człowiek, wydawałoby się, wygrał życie na nowo. Głód substancji, głód zachowań, głód ucieczki. On nie znika jak kurz z parapetu. On potrafi przyjść po latach, w najmniej spodziewanym momencie, jak nieproszony gość. Kiedy rozmawiam z ludźmi w kryzysie uzależnień, często słyszę zdanie: myślałem, że już po wszystkim, że to za mną. I wtedy przychodzi noc, albo stres, albo samotne popołudnie, albo wiadomość, która rozcina serce. I wraca myśl. Może jeden raz, jeden kieliszek, jedno zapomnienie. To jest właśnie głód. Nie fizyczne pragnienie, ale wspomnienie ulgi, które mózg podsuwa w chwilach słabości. I to jest moment, w którym człowiek stoi na rozdrożu. Nie spektakularnym, nie heroicznym, ale bardzo prawdziwym. Głód to nie jest chęć. Chęć można odłożyć. Chęć można wyciszyć. Głód to impuls. Krótki, mocny, porywczy. Jak błysk przed burzą. Trwa chwilę, ale zostawia ślad. To jest to nagłe napięcie w ciele, to przyspieszone bicie serca, ten wewnętrzny szept, który przypomina, jak kiedyś było łatwo, choć to oczywiście jest kłamstwo. Głód robi dwie rzeczy naraz. Obiecuje ulgę, a jednocześnie odbiera rozsądek. To dlatego człowiek, który przez rok, 2, 5 lat trzymał się świetnie, nagle potrafi wrócić do punktu, od którego uciekł. I nie dlatego, że nie miał silnej woli, tylko dlatego, że organizm to doskonale pamięta. Paradoksalnie, głód często uruchamia się, kiedy człowiek zaczyna żyć lepiej. Kiedy wraca praca, pojawia się stabilizacja, Odbudowują się relacje, no i wraca odpowiedzialność. Dlaczego? Bo nałóg był kiedyś sposobem radzenia sobie. Niezdrowym, ale jedynym znanym. I kiedy pojawia się presja, obowiązki, oczekiwania, mózg szuka dawnych ścieżek. Głód nie oznacza, że człowiek wraca do nałogu. Głód oznacza, że mózg pamięta. Kolejne pytanie, które jakby nasuwa się automatycznie, jest takie: kiedy głód staje się niebezpieczny? Oczywiście nie wtedy, kiedy się pojawia. To jest zjawisko normalne. Niebezpieczny staje się wtedy, kiedy człowiek próbuje go zagłuszyć, ucieka przed nim, udaje, że nic się nie dzieje, bo głód wyparty wraca dwa razy mocniejszy, a niewypowiedziane słabości rosną przecież w ciszy. Dlatego w ośrodkach, we wspólnotach, na terapiach mówi się o tym wprost. Głód to sygnał, ale głód to nie porażka. To sygnał, że trzeba zadbać o siebie, że trzeba porozmawiać, że coś się dzieje pod powierzchnią i że nie wolno być wtedy samemu. Największy problem z głodem jest taki, że otoczenie go nie widzi. Ludzie widzą człowieka uśmiechniętego, czystego, pracującego, wychodzącego na prostą. Nikt nie widzi napięcia, które rodzi się pod mostkiem, w klatce piersiowej, w głowie, w zasadzie w każdym centymetrze naszego ciała. I dlatego tak wielu ludzi wraca do nałogów po latach. Nie dlatego, że chcieli, nie dlatego, że wybrali źle, ale dlatego, że zostali sami z własnym mechanizmem obronnym. Samotność jest dla głodu tym, czym tlen dla ognia. Samotność przyspiesza wszystko, nawet autodestrukcję każdego z nas. Przygotowałem kilka punktów, które mogą pomóc w sytuacji, kiedy głód powraca. Po pierwsze, mówienie, nawet pół zdania. Mam ciężki dzień, czuję napięcie, coś się we mnie odzywa. To wystarczy, by puścił pierwszy uścisk. Po drugie, rytm dnia.
Uzależnienia niszczą rytm, dlatego powrót do rytmu chroni. Stałe godziny, proste czynności, powtarzalność. To jest właśnie ta struktura, która daje nam pewność. Po trzecie, wyjście z domu. Głód najlepiej rośnie w czterech ścianach. Ruch, rozmowa, nawet banalne zakupy potrafią odciąć impuls. Wspólnota, drugi człowiek, nie zawsze terapeuta, czasem ktoś, kto po prostu odbierze telefon. No i po piąte, pokora, akceptacja, że głód może się pojawić i że nie trzeba z nim walczyć w samotności. Żeby była jasność, głód nie oznacza porażki. Głód oznacza, że człowiek żyje, że jego organizm się broni, że coś próbuje wyrównać narastające napięcie. Ale to właśnie w tych chwilach rodzi się prawdziwe zwycięstwo. Nie wtedy, kiedy wszystko idzie dobrze, ale wtedy, kiedy człowiek czuje, że jest krok od starej drogi i robi coś niewielkiego, ale ważnego, czyli zatrzymuje się, oddycha, wybiera inaczej. I ten jeden wybór, ten drobny ruch, ta sekunda zmienia więcej, niż nam się może wydawać. Postaram się teraz podsumować to, co powiedziałem do tej pory. I mam nadzieję, że uda mi się to dobrze zrobić. Głód nie świadczy o słabości, nie świadczy o cofnięciu. Głód nie świadczy o braku siły. Świadczy o tym, że człowiek idzie, że walczy, że jego mózg się przebudowuje, że odzyskuje samego siebie. Droga do wolności nigdy nie jest linią prostą, pamiętajmy o tym. Ale każdy dzień, w którym człowiek mówi nie, nawet jeśli tylko w myślach, jest kolejnym krokiem do życia, które z powrotem nabiera sensu, które po prostu ma sens. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Maciej.